Ja wiem, że kiedy przychodzi co do czego i trzeba sobie sprawić sprzęt audio, to najlepszym sprzętem audio jest taki sprzęt, na który nas stać. Ja osobiście jestem bardzo daleko od tego, żeby stwierdzić, że sprzęt audio musi dużo kosztować, żeby dobrze brzmieć. Zwłaszcza po teście tych słuchaweczek. To jest Ugreen HiTune Max pięć C. Model, który kosztuje w tym momencie bagatela sto trzydzieści złotych i grzechem byłoby się nim nie zainteresować. Zapraszam do materiału. Tak naprawdę to nie jest model wyposażony w jakoś szczególnie dużo dodatków w zestawie. Trafia do użytkownika właściwie w formie samych słuchawek z dodatkowymi dwoma różnymi kablami. Jeden jest U S B C do U S B C, a drugi U S B C do U S B A. Po co? No po to, żeby ładować lub podłączyć się poprzez port U S B C fizycznie do komputera. Nie ma niestety mini jacka. Producent cały budżet widać, że wpompował przede wszystkim w jakość dźwięku, a co jak co w przypadku sprzętu audio to po prostu procentuje. Model waży około czterysta gramów. Nic dziwnego, bo jest w większości wykonany z tworzywa, chociaż pałąk jest na szczęście metalowy. Niska cena nie oznacza tego, że ktoś tutaj produkuje śmieciowy sprzęt, bo jakby był plastikowy, no to powiedzmy sobie szczerze, do śmieci po pierwszym, poważniejszym używaniu, a te słuchawki nawet można złożyć. W formie kompaktowej łatwiej schowają się na przykład w plecaku. I muszę podkreślić, że o ile podczas testów słuchawkom nic się nie stało, nadal wyglądają równie estetycznie, no to mimo wszystko jednak sprawiają wrażenie takiego mniej wytrzymałego sprzętu. Może to kwestia mniejszej wagi, może to kwestia bardziej pustych tworzyw. No wiecie, o co chodzi. W porównaniu ze słuchawkami za kilkaset złotych, te będą wydawały się może mniej wytrzymałe, ale kosztują śmiesznie mało i przynajmniej nie trzeszczą. No i muszę też przyznać, że pod kątem wygody to całkiem nieźle dopasowały się do mojej głowy. No jest ten rozsuwany pałąk, to można do każdego formatu czuba dopasować. Natomiast jedna ważna kwestia. Ja noszę kolczyki i to wraz z dosyć dużymi ostatecznie uszami sprawia, że takie jednak małe, powiedzmy sobie szczerze, nauszniki nie są w pełni wygodne. Okej, mają bardzo miękkie gąbki i świetnie rozkładały ten nacisk słuchawek na czaszkę, ale mimo wszystko po kilku godzinach najbardziej mi przeszkadzało to, że te uszy mi trochę uwierało. Na prawym nauszniku znajduje się kilka przycisków. Do włączania, do zmiany głośności jest nawet przycisk A N C i ten przycisk swoją drogą można zaprogramować, chociażby tak, żeby włączać tryb otoczenia. W nim słuchawki po prostu podbijają to, co dzieje się na zewnątrz, wokół nas. Oczywiście to są słuchawki Bluetooth.
Korzystają z Bluetooth pięć cztery i co ciekawe mają również kodek L D A C. Spoko sprawa, o której już więcej za chwilę. Ważniejszą kwestią jest to, jak długo ten sprzęt działa na jednym naładowaniu. Ja się nawet nie oszukiwałem tak naprawdę, że podczas tego testu uda mi się je w pełni rozładować, dlatego że producent deklaruje siedemdziesiąt pięć godzin nawet na jednym naładowaniu. Oczywiście czas się skraca w zależności od tego, jaki chociażby kodek właśnie mamy włączony, od tego, jak głośno słuchamy muzyki, a także od tego, czy mamy włączone A N C. I skoro już o tym mowa, to warto podkreślić jedno. Super, że A N C dotarło do tak niedrogich sprzętów. Poważnie. Aktywna redukcja hałasu to jest coś, bez czego nie wyobrażam sobie dzisiaj tak naprawdę kupowania słuchawek. Można wybrać pomiędzy kilkoma poziomami wytłumiania, od gentle aż po ultra, ale także włączyć tryb adaptacyjny, w którym słuchawki dostosują się do tego, jak głośne jest otoczenie. Dodatkowo jest również ten tryb otoczenia, ten wspomniany tryb, w którym podbijają z wykorzystaniem mikrofonu wbudowanego odgłos tła, po to, żeby można było bezpiecznie przejść przez ulicę albo na przykład, żeby pogadać z kasjerem w sklepie, chociaż moim zdaniem dobrą opcją byłoby jednak mimo wszystko zdjęcie słuchawek. Ale poznałem ostatnio osobę, która ma pewne problemy ze słuchem i bez słuchawek, które podbijają głośność, nie jest w stanie komfortowo rozmawiać. Ciekawe. Na pewno to tańsza opcja i wygodniejsza niż aparat słuchowy. No i powiem też jedną rzecz wprost. To nie jest najlepsze A N C, z jakim miałem do czynienia. Nawet w trybie ultra, mimo wszystko chciałoby się usłyszeć więcej wytłumienia. Takie bardziej bazowe, cichsze i miarowe odgłosy, jak na przykład odległy szum jadących samochodów, czy dajmy na to nawet klikanie w klawiaturę laptopa. To jest coś, co jak najbardziej zostanie wytłumione przez te słuchawki. Jednak takie odgłosy jak na przykład samochód jadący w pobliżu, albo dajmy na to rozmowa, to są dźwięki, z którymi te słuchawki sobie po prostu nie poradzą. Ale ponownie przypominam, mamy do czynienia z ekstremalnie budżetowymi słuchawkami. Nałożyłem słuchawki po to, aby nagrywać dźwięk ich mikrofonu. Tutaj znajduje się jeden mikrofon, który wyłapuje odgłos rozmówcy. Nadaje się do tego, żeby na przykład do kogoś zadzwonić, pogadać na kamerki. I ja już sprawdzałem oczywiście, jaki jest dźwięk tego mikrofonu, więc wiem.
W tym momencie przełączyliśmy się na dźwięk mikrofonu z tych słuchawek. Co o nim sądzicie? No, moim zdaniem przede wszystkim jest bardzo robotyczny, ale to działa właściwie na plus, bo dobrze i klarownie można słuchać osoby, która korzysta z tych słuchawek do rozmowy i moim zdaniem, no, może i brakuje tej głębi, ale te słuchawki nie zostały stworzone z myślą o nagrywaniu podcastów, a raczej o sporadycznym na przykład rozmawianiu przez telefon.
Największą zaletą tych słuchawek jest oczywiście jakość ich dźwięku. Sprawdźmy to.
Ogólnie rzecz biorąc, to w tej cenie te słuchawki rozbijają bank. Poważnie. Przede wszystkim mają czterdziestomilimetrowe przetworniki i o ile to za dużo tak naprawdę nie mówi w kontekście tego, jak dobra będzie jakość dźwięku, to już druga kwestia jest nieodzowna. Kodek L D A C. Bo jak pomyślicie o tym, jak działa Bluetooth, no to zasada działania jest teoretycznie prosta, nie? Mamy nadajnik, który przesyła sygnał do odbiornika w słuchawkach, no i ten sygnał to po prostu bity, które reprezentują informacje dotyczące dźwięku. No banał, tylko że od tego, ile tych bitów jest, tych zer i jedynek, zależy, jak dobry jest ten dźwięk, ile szczegółów, ile informacji możemy przekazać słuchawkom. I L D A C to jest kodek, który pozwala na połączenie z przepustowością do dziewięciuset dziewięćdziesięciu kilobitów na sekundę. Okej, to nic Wam pewnie znowu nie mówi. Najbardziej popularny drugi kodek typu, no można powiedzieć, że high-res, to jest kodek A A C i on sięga maksymalnie do trzystu dwudziestu kilobitów na sekundę. Oczywiście to może być mniej, ale ogólnie rzecz biorąc widzicie, że jest trzykrotnie lepsza przepustowość i teoretycznie też trzykrotnie lepszy dźwięk. Okej, to był taki skrót myślowy, ale ogólnie rzecz biorąc muszę Wam powiedzieć z testowania wielu różnych sprzętów z A A C lub z L D A C, że te różnice słychać. Tylko że jak włączycie L D A C, to nie będziecie mogli korzystać z połączeń multipoint, czyli do dwóch różnych urządzeń, a także z trybu niskich opóźnień, takiego gamingowego, dostępnego w aplikacji.
W trybie L D A C można za to włączyć Spatial Sound, czyli funkcję uprzestrzeniającą dźwięk.
W przypadku tych słuchawek usłyszycie naprawdę dużo różnych detali. Ma to szczególne znaczenie chociażby przy muzyce moim zdaniem gitarowej, na gitarę klasyczną, no bo tam wiele różnych dodatków tworzy jednak mimo wszystko atmosferę takiego nagrania. Odgłos skrzypiącej gitary, odgłos przesuwania palców po strunach, wiele różnych dźwięków bardzo szybko pojawia się po sobie i w przypadku tych słuchawek naprawdę nieźle je słychać. Szczególnie tutaj na przykład wybił mi się utwór Summertime w wykonaniu Joe Passa. Słychać jak maestro lub mistrz gitarowy, jeżeli nie chcemy brzmieć pretensjonalnie, zasuwa po tej podstrunnicy. No dobrze to brzmi. Natomiast nie można tego samego powiedzieć o samej scenie, czyli takim uprzestrzenieniu dźwięku, możliwości umiejscowienia w różnych miejscach w wyobraźni odgłosów poszczególnych instrumentów. No tutaj pod pewnymi względami różne instrumenty się ze sobą zlewają. To nie oznacza, że taki na przykład Floret Africaine brzmi jakoś szczególnie źle. Fajny jazzowy kawałek, warto posłuchać. Te słuchawki zdały test kontrabasu. Ten kontrabas jest naprawdę klarowny i dobrze go słychać, ale już na przykład perkusja zlewa się totalnie z tłem. I to jest o tyle dziwne, że słuchawki mają raczej ciepłe brzmienie. To znaczy mają większy nacisk na niższe tony, ale co ciekawe, również średnie tony tutaj nie mają aż tyle do powiedzenia. Kiedy słuchamy jakiejś muzyki z wokalem, dajmy na to jakiegoś typowego rocka, jakichś ballad czy czegokolwiek w ten deseń, to ten wokal nie ma aż takiego uderzenia w stosunku do instrumentów. No chyba że zmienicie equalizerem właściwości słuchawek. W aplikacji można sterować A N C, włączyć tryb niskich opóźnień, ale także korzystać z equalizera, tylko że w ośmiu predefiniowanych ustawieniach. I tutaj mam ogromny żal do producenta, że nie ma opcji zmiany manualnej poszczególnych częstotliwości, bo to by pomogło wyklarować bardzo dużo kwestii związanych z tymi słuchawkami. Natomiast tryby robią robotę. No może poza trybem bass, bo podbicie tych basów tak naprawdę sztucznie je podbija. No mamy te tony, ale są puste i drewniane. Natomiast jeżeli nie będziemy wybierać tego jednego trybu, to na przykład w trybie rock będzie świetnie słychać wszelkiego rodzaju wokale. Ja jednak na co dzień wolałem korzystać mimo wszystko z Electronic, czyli niby tam przeznaczonego do muzyki elektronicznej, ale miałem wrażenie, że podbija częstotliwości właśnie tam, gdzie mi ich najbardziej brakowało. I muszę powiedzieć, że te słuchawki ogólnie rzecz biorąc jak na swoją cenę naprawdę nieźle grają i z takimi wyzywającymi utworami, na przykład Sanctus Możdżera, radzą sobie zazwyczaj całkiem nieźle. Te bardzo wysokie tony w tym utworze, które zwykle brzmią agresywnie przez cały czas na tańszych słuchawkach, tutaj w zasadzie w większości przypadków nie brzmią agresywnie. Może od czasu do czasu uderzą w zbyt wysokie tony, ale na ogół dobrze się słucha bardzo różnej muzyki na tych słuchawkach. W takiej cenie? Super. To by było już wszystko. Wiecie to, co trzeba wiedzieć o tych słuchaweczkach. Koniecznie dajcie znać poniżej, co o nich sądzicie. Czy taka cena jest waszym zdaniem dobra, czy to już przegięcie i traktowanie rynku z buta? No powiedzcie coś po prostu w komentarzach. Zapraszam Was również na nasze social media, to znaczy na Facebooka, grupę testerzy wideotestów, na Instagrama, na TikToka. No i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!